Witam serdecznie wszystkich spod znaku Barana. Dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący tydzień, zaczynając od karty, która będzie dominującym wpływem w tym czasie. I jest to karta Diabła tutaj w tym wypadku. No, zobaczymy, co to będzie oznaczało dla całości rozkładu, ale teraz przejdźmy do karty, która będzie Waszą energię obrazowała, tak? I tutaj mamy cesarzową, a czyli całkiem nieźle nastawienie na taki wzrost, na spokojne robienie tego, co jest do zrobienia. No okej, no zobaczymy, jak to będzie rzutowało na resztę rozkładu, gdzie zaczynamy od karty na temat waszego życia zawodowego, czy też obowiązków. Nie wszyscy pracują, niektórzy są na emeryturze, więc tutaj, moje drogie barany, mamy to i to. Karta finansów to dwójka mieczy, okej, ciekawie. Plany przedsięwzięcia, rydwan, okej, to bardzo dobrze. Ewentualna przeszkoda, mamy kartę głupca, no, trzeba wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, dziesiątka, dziesiątka pucharów, idealnie, tak? Więc barany tutaj już mogę nawet w tym momencie powiedzieć, jeszcze nie stawiam dalej kart, nie dokończyłem. Jeżeli chodzi o zdrowie, nie musicie się martwić, dziesiątka pucharów po prostu to jest bardzo, ale to bardzo, bardzo pozytywna karta, która wskazuje na to, że będzie wszystko dobrze, a nawet lepiej niż dobrze. E, dobra, teraz mamy kartę na mm, kontakt z bliskimi, ukochanymi, tak, to jest trójka buław. E, co dobrego idzie w waszą stronę, to jest karta pustelnika i rada kart pozytywny wpływ. Mamy szóstkę buław, ok. Dobra, przejdźmy już tutaj do tej decyfryzacji, no nie, cyfryzacji to nie, ale odczytywania tego, co tutaj jest powiedziane na stole. Zaczniemy od karty diabła. Karta diabła wskazuje bardzo często, że będzie tak, że jest taki moment, taka sytuacja, w której sami siebie ograniczamy w jakiś sposób, tak? To jest takim dobrą myślą przewodnią jest, że diabeł wskazuje, że jesteśmy sami swoim największym wrogiem i nie wiem, sami rzucamy sobie kłody pod nogi, jesteśmy autodestruktywni, autodestruktywni w swoich postępowaniach, swoich celach, swoich no, działaniach, ale też nie chcemy wyjść poza naszą sferę komfortu, więc tutaj ta karta diabła Może, e, może wskazywać na to, że będziemy szukali dziury w całym, w jakimś przedsięwzięciu, w jakiejś rzeczy, w jakimś miejscu i zobaczymy, jak to będzie rzutowało na resztę rozkładu. Tak jak mówiłem, e, cesarzowa, cesarzowa jako energia, tutaj jest naprawdę takie promienienie, tak? To jest e, na, nastawienie na wzrost, nastawienie na iście w przód, Patrzenie o wiele bardziej właśnie do przodu, tak, przyszłościowo, ale też jako wewnętrzna energia to jest taka bijąca energia, czasami jak się mówi, wiecie, do osoby, która jest w ciąży, że promieniejesz, tak, no to tutaj wy będziecie promienieć, może niekoniecznie będąc w ciąży, <laughs> tak, więc jest ta pozytywna aura, tym bardziej, że zdrowie, tak jak powiedziałem, moje drogie barany, będzie wam bardzo dopisywało w tym tygodniu, wręcz no wybitnie będzie wam dopisywało, to znaczy, że no będziecie naprawdę, może nawet być jakieś tutaj ozdrowienie, tak, w tym tygodniu, więc no tego wam wszystkiego życzę. Kwestie zawodowe czy też obowiązków. Mamy trójkę pucharów, co sugeruje po prostu taki dość radosny czas, sukces może też, ale jeżeli taki sukces, to raczej taki, a okej, fajnie, udało się, cieszymy się, to nie musi być coś naprawdę wielkiego, może być takie, takie bardziej istotne, nie wiem, może dostaniecie pracę, będziecie mieli rozmowę kwalifikacyjną jakąś w tym tygodniu albo coś takiego, to może być, ale raczej jest to bardziej takie społeczne podejście, to znaczy, że jak pójdziecie do pracy, to będziecie się dobrze dogadywali, będzie może jakaś celebracja, może będzie tutaj ktoś miał urodziny i przyniesie tego ciasta i będzie miło sobie można z nim pogadać. E, Ogólnie będzie fajnie pod tym względem, bo to też wskazuje, że nie ma żadnych przeszkód, żadnych problemów, no bo skoro karty skupiają się na tym, na tym takim fajnym przeżyciu, radosnym, to znaczy, że też nie ma raczej czegoś, co by było jakoś odbiegające od normy w tą negatywną stronę, nie? Więc tutaj będzie to fajnie szło. Wy, jeżeli na przykład jest, nie pracujecie, a podejmujecie się tych obowiązków codziennych takich, to może wskazywać na to, że to będzie w miłej atmosferze, będziecie miłych ludzi spotykać, może osiągniecie jakiś taki drobny sukces w tym, co was zaskoczy. Nie spodziewaliście się, o jeny, ale mi się to udało zrobić wszystko w ciągu jednego dnia, a nie, no jak myśleliście, że trzeba będzie chodzić tu, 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 tu i tu i tam. Więc to jest właśnie ta karta. A teraz no, jedna taka z bardziej niepokojących rzeczy, które mamy tu na stole, to jest dwójka mieczy. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to znaczy, że będziecie stali przed takim dość konkretnym wyborem finansowym, decyzją finansową, którą też tak można powiedzieć, że jakbyście mogli, to byście chcieli jej nie podejmować, tak? To może wskazywać na to, że no coś trzeba, nie wiem, opłacić, coś trzeba wymienić, coś trzeba kupić i też się zastanawiacie, co to będzie, co to, co to jest, tak? I, i, i co to ma być w odniesieniu do własnego budżetu i może jakbyście naprawdę mogli, no, no nie wiem, załóżmy, psują wam się buty zimowe, tak?
No i wiecie, jest jeszcze zima, no jeszcze troszkę to trwa, więc no trzeba je kupić, tak najlepiej byście już poczekali do kolejnego sezonu, no ale no ciężko będzie w tym wypadku, no i no jest, stoicie teraz przed wyborem, czy właśnie, nie wiem, może iść do szewca, czy, czy kupić te nowe buty. To może być taka właśnie z tych drobniejszych spraw, to może być coś poważniejszego. Niemniej to jest tygodniowy rozkład, więc pamiętajmy, że w tygodniowych rozkładach no nie zawsze wygrywamy świat, nie zawsze podejmujemy decyzje, które będą wiążące na resztę naszego życia, tak? No, czasem się zdarza, w końcu trafia się tydzień, w którym takie decyzje podejmujemy, ale nie w każdym, tak? Jeżeli tak by było z każdym tygodniem, to świat byłby naprawdę męczący, życie by było naprawdę męczące, mi się wydaje. Nawet jakby to były pozytywne decyzje. Ale jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, karta Rydwanu wskazuje na to, że to jest dobry czas, żeby z czymś ruszyć, z czymś nowym, jakimś nowym postanowieniem. Może to noworoczne już jakoś specjalnie wy-, nie, nie, nie przetrwało i wygasło, może trzeba je reaktywować, tak? Może planujecie gdzieś jechać, tak? No to to też się uda, to pójdzie całkiem dobrze, więc jest to czas na podejmowanie tych takich konkretnych przedsięwzięć. Karta głupca jako ewentualna przeszkoda. I tutaj to może z jednej strony wskazywać na to, że niespecjalnie musicie się martwić przeszkodami, jakimiś trudnościami, które by miały się pojawić i prawdopodobnie nie będzie jednej takiej konkretnej przeszkody w tym tygodniu, ale karta głupca sugeruje, że no też trzeba uważać, żeby za bardzo nie uważać, tak? Czyli no, zwracajcie uwagę na co robicie, nie bądźcie zbyt lekko podchodzącymi do spraw, które mogą być w innym wypadku istotne. Tu o to chodzi, żeby po prostu czegoś nie przeoczyć, żeby nie popełnić jakiegoś błędu przez swoją nieuwagę, zapominalskość i tak dalej. Warto na przykład może sobie dwa razy, trzy razy w tygodniu zrobić listę, czy wszystko jest zrobione, to co mieliśmy do zrobienia i odhaczyć, czy czegoś się nie zapomniało, bo tutaj może być taki, taki, taka oznaka, że na coś, o czymś zapomnieliśmy, na coś nie zwróciliśmy uwagi, a powinniśmy, więc to miejcie, to miejcie właśnie na uwadze, moje drogie barany. Jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, ukochanymi albo osobami, które byście chcieli, żeby takie były, no to tu ten, ta trójka buław wskazuje na to, że będziecie w tym tygodniu podejmować jakąś aktywność z osobą właśnie taką, no, na którą jesteście powiedzmy tak nastawieni i byście chcieli ten kontakt, żeby był bardziej żywy. Tu będziecie jakąś nową rzecz robili, tak? Jakieś nowe, nową aktywność, nie wiem, może z partnerem, z partnerką pojedziecie w jakieś nowe miejsce, nie? Pojedziecie, planujecie sobie jakiś wypad zrobić, powiedzmy, do miasta obok i, i na przykład w Malborku zobaczyć w końcu ten zamek, tak? <laughs> Nie wiem, czy to jest obok akurat, tak mi się przypomniało, że tam jest fajny zamek, ale no wiecie, coś takiego nietypowego planujecie zrobić, może spotkanie z przyjaciółmi, na kawie w jakimś nowym miejscu albo w ogóle z przyjaciółmi, z którymi dawno się nie widzieliście. Może randka z nową osobą. To wszystko może mieć miejsce i ten tydzień będzie temu sprzyjał. Ale dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. Uda wam się w tym wypadku, ten pustelnik tu mówi o tym, że uda wam się sprawdzić coś, dowiedzieć czegoś, tak, co będzie na waszą korzyść, tak, czyli coś, co nie było wcześniej pewne, że działa w taki inny sposób. Teraz no, dowiecie się, że tak będzie, że to jest jednak okej, że to jest fajna sprawa, raczej fajna sprawa, może nie fajna, ale lepsza dla was niż się spodziewaliście, tak, czyli to poszukiwanie tej wiedzy, tak, poszukiwanie tego jakiegoś rozwiązania e, przyniesie wam no, pozytywny, pozytywny skutek. I tak naprawdę karta szóstki buław tutaj może się odnosić do wielu z tych rzeczy, bo ta karta jako taki pozytywny wpływ albo rada ewentualnie mówi o tym, że no, będzie tutaj dużo zwycięstw, dużo wygranych albo jedna jakaś konkretna wygrana w ciągu tego tygodnia. Może to być tutaj w pracy, to może właśnie być to zdrowie, może to być ta nowa rzecz, może być to odnalezienie tej, tego rozwiązania, może być ten wyjazd. Jest dużo momentów, które mogą być tutaj na plus, może to będą wszystkie po kolei, albo jakiś jeden z konkretniejszych, który Wam naprawdę przyniesie tutaj ten plus. Co ten diabeł jednak tutaj oznacza jako ta dominująca rzecz? Po pierwsze, on w tym wypadku pewnie oznacza, żeby nie bać się podejmować decyzji, które może niekoniecznie są, wiecie, w waszym modus operandi, może niekoniecznie decydujecie się na takie nowe rzeczy, tak? Może tutaj partner coś zaproponuje, wy niespecjalnie jesteście no, do tego przyzwyczajeni, a tu jednak warto będzie spróbować, bo to się okaże fajne, tak? Może ten diabeł też oznaczać tu, że będziecie się wstrzymywali z podjęciem tej decyzji, co by nie było dobre tak naprawdę, bo tak dwójka mieczy, dwójka mieczy bardzo mocno współgra z diabłem, bo właśnie wskazuje na to, że tą decyzję, chociaż może być nieprzyjemna i trudna, <clears throat> ją trzeba podjąć, tak? Ją trzeba podjąć, bo najgorsze jest to, jeżeli się wstrzymujemy i tego nie podejmu-, tej decyzji nie podejmiemy, bo potem to może rodzić kolejne problemy. Więc ogólnie, no wiecie, nie jest to łatwa decyzja, ale podejmijcie ją, zróbcie co trzeba. Tu jednak na to karty zwracają uwagę. Więc baran, rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że pomocny. Mam nadzieję też, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!